Siemano, jestem nowy na YouTube, będę nagrywał z Fortnite'a. Jak chcecie, to zobaczcie sobie moją szafkę. Mało mam skinów, bo gram dopiero rok. O. Takie plecaki, y, kilofy. Mam lodołamacza oczywiście. Lotnie takie mało mam lotni. Buty od, tylko Jordany, bo nie kupuję i smogi takie. No i to tyle. Nara.